Ja Wam coś powiem z grubej rury. Ja na te dotacje z lokalnych grup działania nie mogę narzekać. Oczywiście są urzędnicy, z którymi bardzo ciężko się dogadać. Są też jakieś tam ustawione konkursy, chociaż ja zawsze powtarzam, że kto miał dostać, ten już dostał. Ja mam bardzo dobre doświadczenia. Ja sama dostałam dotację z LGD i czatuję <laughs> znowu na kolejny nabór, bo być może tutaj no, żal by było nie skorzystać. U mnie są zdrowe zasady w moim regionie. Ja wiem, że tutaj wiele osób się po prostu żali w komentarzach, że to jest jedna wielka ściema. I przyznaję szczerze, że są faktycznie w Polsce LGD, gdzie ja odradzam składanie wniosków i sama nie piszę dla klientów, żeby było po prostu uczciwie. To jest uczciwe podejście w momencie, kiedy ja wiem, jakie reguły rządzą w danym LGD, a nie zawsze są to reguły transparentne. Jest takie jedno LGD w Polsce, gdzie faktycznie zawsze jest złożonych po 100 wniosków, z czego 5 nazwisk generalnie <laughs> się przewija, wiecie, co roku. Nie startujemy. Odradzam klientom, nie biorę wniosków. Nie chcę się w to bawić, nie chcę uczestniczyć w tym.